No i witam Was serdecznie w ten piękny wtorek. Pogoda za oknami super, dwadzieścia stopni na chwilę obecną. Dzisiaj lecimy drugi lot konkursowy z miejscowości Wschowa. Lot planowo miał odbyć się w niedzielę, no natomiast wiemy, jaką pogodę zapowiadano na niedzielę. Pogoda u nas też trochę zrobiła nam psikusa. Druga sprawa, <clears throat> w kabince drobna awaria i to się tak nałożyło na siebie, że lot został przełożony na wtorek. Także dzisiaj, dzisiaj lecimy. Ode mnie zakoszowanych pięćdziesiąt osiem gołąbków. No za jakieś lada moment, dziesięć minut myślę, że powinny się pokazać, powinny być. Coś uda się nagrać z oddziału, nie wiem nawet ile gołębi poszło, ale to później tam w podsumowaniu powiem. No wiaterek jest taki, bez, no nawet bym powiedział, że nieodczuwalny, liście też widzę, że się nie ruszają, także bezwietrznie. No i co? No czekamy, coś uda się pewnie nagrać. pięćdziesiąt osiem zakoszowanych, cztery zostały w domu. Są to gołąbki, które tutaj ten samczyk wczoraj doleciał, jeszcze z tego, z tej bombki, z tego rawicza mojego. Tamten młódek później doszedł. Ten też jeszcze z rawicza niedawno doleciał, też jeszcze na znaczniku. No i tu powinien być szpak. O, tu jest szpaczek, też wczoraj dotarł z pierwszego lotu konkursowego. Także cztery, cztery zostały <clears throat> w domu, które odpoczywają sobie. Duje się pierwszy gołąbek. Odłącza się tutaj od statka, widać. Dobra, także pierwszy gołąbek jest. Godzina, zaraz powiem. Godzina ósma dwadzieścia osiem. Ładnie, na wylot. Jest cała grupka. trzy, sześć. To już też od tyłu gołąbki przyszły. No chodźcie, chodźcie, chodź, chodź, chodź. Już dolatuje kolejny gołąbek.
Tam trzeci idzie.
Nie nasze.
Nie nasz?
Te mogą być typowane obydwa.
Idzie nasz! Mówiłam.
Dwa się odłączyły, trzy. Dobra, będzie seryjny. Tu idzie też kolejny odsysowan. Tu idą kolejne. Raz, dwa, trzy. Tu są też dwa.
Teraz się tak odłączają, nie wiadomo gdzie patrzeć, no idą, idą.
Ty jaskółek się boję. Kurde, tu się na palucha powiesi. O, odbił się? Czerwony by się dalej zapędził z nim. Jeszcze. Tam jeszcze jeden siada. A ile ich jest w ogóle? Są kolejne od tyłu.
dwadzieścia dziewięć. dwudziesty dziewiąty.
Trzy.
Trzy. Cztery. To jest ten, co przy tobie doleciał z tego rawicza, Tomek. Ten pstry. Pięć. Sześć, zobacz jak od tyłu teraz nalatuje. Siedem.
Ło.
Jest kolejny. Zobacz jak od tyłu, nie?
Kolejny jeszcze jeden.
Wykarmię w piątek, mało co zostało i
Ale zobacz, jak się pchają, jak im mało dają. Ale to na taki lot, bo to chyba z wiatrem mają, nie?
Nie wiem.
To chyba dobrze, że tak mało dają. Żeby było lepiej.
Tak jak na wcześniejszym pokazywałem te doloty z tego, z tej bombki, tak tu kolejna samiczka na znaczniku właśnie teraz z gołębiami z lotu przyszła. Dziś się zabrała z tamtego kierunku. Także dzisiaj jest kolejny. I gołąbków już jest tam ze czterdzieści będzie, nie? No jest około ósma czterdzieści. Jakieś dwadzieścia minut pierwszego gołębia jest czterdzieści gołąbków na chwilę obecną. O, tu przed chwilą z kolegą staliśmy, kolejny gołąbek z tej wywózki ciężkiej doleciał. Zobaczcie, dwa tygodnie. Jak potrafią sobie gołębie jeszcze radzić. Cały od błota gdzieś sobie radził. Także wczoraj wieczorem jedna sztuka i dzisiaj podczas lotu już druga sztuka przyleciała. A dzisiaj mamy co? Wtorek. Lot był w środę, także dzisiaj mija trzynaście dni i gołąbki fajnie cały czas sobie radzą, dolatują. Także cieszę się. No i witam Was serdecznie. Dzisiaj już środa, czyli dzień po locie. Są wyniki, zaraz wszystko sobie omówimy. Jeśli chodzi o ilość gołębi, pięćdziesiąt osiem zakoszowanych, pięć sztuk brak, pięćdziesiąt trzy w domu. Dzisiaj od rana na razie nic dotychczas nie kapło. Od rana cały czas było burzowo, deszczowo, teraz delikatnie zaczyna się przejaśniać, może po południu wyjdzie słońce, także będzie szansa, że coś z tych gołąbków doleci. Tu już mam przygotowane listy. Więc tak, zakoszowanych gołębi trzy tysiące czterysta trzydzieści siedem, czyli prawie trzy i pół tysiąca, ilość hodowców sześćdziesiąt jeden, czas trwania konkursu szesnaście minut, także dość szybko, prędkość najszybszego gołębia tysiąc dwieście osiemdziesiąt siedem.
Czyli też fajna. No ten lot już wyszedł dużo lepiej niż poprzedni. Zobaczymy, co, co będzie też dalej. Może te ptaki się trochę rozkręcą. Więc tak, zaczynamy od szesnastego gołębia w oddziale. pięćdziesiąt osiem zakoszowanych, trzydzieści siedem w konkursie. Także tak jak mówię, już jest tam te sześćdziesiąt pięć procent około w konkursie, sześćdziesiąt procent, także e, fajnie, ten lot naprawdę już fajnie wyszedł. E, I już mówię, jak to wyszło, jeśli chodzi o serię hmm, współzawodnictwa. Serie też całkiem fajnie wyszły. No bardzo fajnie nawet bym powiedział. E, już szukamy. Tak, w oddziale stypowanych, czyli osiem z dwudziestu, czwarta seria, a z całości pierwsza dziesiątka, już Wam mówię, mogę tu znaleźć, piąta seria, czyli czwarta i piąta seria. No i w gąbkach typowanych udało się wskoczyć na miejsce trzecie w oddziale, a z całości na miejsce ósme. Tak to wygląda w oddziale. Także bardzo fajnie, jestem mega zadowolony z tego lotu. No i teraz przejdziemy na sekcję. Nasza sekcja tutaj najmocniej teraz nabiła, także w sekcji krócej konkurs na pewno trwał i mniej gołębi też do konkursu się złapało. Ponieważ, tak mówię, też tu nasza sekcja najwięcej wzięła. No, w sekcji zależy od szesnastego gołębia i pięćdziesiąt osiem zakoszowanych, dwadzieścia osiem w konkursie. Też bardzo fajny procent, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt procent. A jeśli chodzi o serię tutaj w sekcji, to już Wam mówię, trzecia seria stypowanych i trzecia, trzecia, czwarta i czwarta seria z całości. Trzecia typowany, czwarta z całości. No i w sekcji obecnie na piątym jestem z całości i na miejscu trzecim w gołębiach typowanych. Wszystko fajnie, szkoda tylko, że tych pięciu sztuk brak. Myślałem, że dzisiaj z rana coś się zleci, ale nic niestety nie czekało. Co jest fajne, to tak wczoraj pokazywałem, no dzisiaj mijają równe dwa tygodnie od tej bombki z tego Rawicza. Wczoraj w ciągu piętnastu minut dwa gołębie doleciały z naszymi gołębiami z lotu, także te gołębie musiały gdzieś po trasie zostać. Zabrały się i akurat tak siadły. Jeden się nie odbił, mówię, co jest grane, patrzę, a on bez tipesa ze znacznikiem, zaraz poznałem, że to ten z Rawicza. No i drugi za jakieś piętnaście minut też z naszymi gołębiami usiadł. A mało tego, Przedwczoraj wróciłem z koszowania o dziewiętnastej. Także jeden gołąbek też na mnie czekał, też jeszcze z tego Rawicza, także no fajnie walczą, fajnie dochodzą, podobają mi się takie gołębie, które gdzieś tam mają chęć wracania do tego domu, nawet pomimo właśnie jakichś tam cięższych, cięższych tych lotów. Także teraz szykujemy, w niedzielę mamy trzeci lot konkursowy, zapowiada się pod wiatr, upalnie. Chyba coś około stu sześćdziesięciu kilometrów będzie ten trzeci lot, albo, albo czekajcie, żebym was nie skłamał, to może nawet sprawdzę, bo tak nie jestem na bieżąco. Zaraz wam powiem plan lotów. Jak to wychodzi. No, coś mi się tutaj zawiesiło. O jest, weszło. Sława, sto czterdzieści kilometrów, czyli nawet niecałe. Później następny będzie Sulechów, sto siedemdziesiąt pięć kilometrów. Później piąty lot mamy dwieście dwadzieścia pięć kilometrów, szósty lot dwieście sześćdziesiąt i ostatni lot z miejscowości Zosen trzysta piętnaście kilometrów. Także jeszcze poza tym, które były, pięć lotów przed nami. No co, na dzisiaj to by było tyle, jeśli chodzi o, o same loty. Pokażę Wam zaraz młodzież, bo akurat dzisiaj zrzuciłem, zrobiłem przedszkole na ziemi. Pokażę Wam młodzież po tych, po, po wdowcach. To jeszcze zanim tą młodzież pokażę, to też listę konkursową. Możecie sobie zobaczyć, jak te gołąbki się dały. Tutaj ósma dwadzieścia osiem zameldował się pierwszy. No i tak później po kolei się meldowały. No a tu właśnie gołębnik lotowy. Tutaj uchowałem trochę młodzików dla kolegów. Większość praktycznie tutaj z YouTube'a, którzy zadzwonili. Chcieli właśnie te młodziki. Tak wyglądają. Najprawdopodobniej dzisiaj będą szczepione. Póki jeszcze tutaj rodzice je dokarmiają, to akurat tutaj jest jedna część tych młodych i tu z tej strony jest druga część. Tutaj po naszej białej taki szpaczek wyszedł, który też jest zarezerwowany dla kolegi, który też właśnie dzwonił, przede wszystkim po młodego, po tej naszej białej. No a tutaj druga grupka młodzieży. Wszystkie te młodziki mają już swoich właścicieli. Mam nadzieję, że tak jak i u mnie, to gołąbki lotowe komuś przyniosą tyle samo radości. No na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.